Cześć, siemanko widzowie, witam was na drugim kanale po dłuższej przerwie. Dziś sprawdzimy sobie pierwszą grę od Fame M M A. Jest to gra mobilna o nazwie Fame Game, także moi drodzy, zobaczymy sobie, co tutaj się dzieje. Ja już wcześniej ją odpalałem, premiera gry miała miejsce dziś, dwie godziny temu, czyli o godzinie dwunastej. Także co, odpalamy gierkę, no i zaraz wam pokażę, o co tutaj chodzi. Generalnie jest to gra, generalnie gra jest bardzo prosta, nie jest jakoś rozbudowana, ma podobną zasadę jak w Timbermanie, ale zaraz wszystko sobie zobaczycie. Po wejściu do menu od razu możemy sobie rozpocząć walkę, albo ewentualnie przejrzeć sklep lub jakieś ustawienia. Pokażę wam najpierw walkę, czyli po prostu to, o co chodzi w grze. Klikamy i proszę bardzo, mamy tutaj jednego z włodarzy, to jest akurat ta osoba, która jest najmniej popularna, ale zaczynajmy. I na tym to wszystko polega. O, ja tutaj akurat y, już się skułem, teraz będziemy mieli kolejnego włodarza, to to będzie e, Krzysztof Rozpara. Proszę bardzo. Na tym to polega. Są też rankingi, zaraz wam wszystko pokażę. Teraz kto będzie? Mamy tutaj Boxdelka i teraz będzie... O, myślałem, że będzie teraz Wojtek Gola, niestety nie, ale Wojtek również jest. Na chwilę obecną nie ma zawodników z Fe-, z Fame'a, ale prawdopodobnie, e, w przyszłych aktualizacjach możliwe, że będą, ponieważ mm, były zapytania o to na wczorajszym Cage'u. No i Boxdel powiedział, że prawdopodobnie będą, ale jeszcze nie teraz. Na razie są sami włodarze. O, w końcu mamy Wojtka Gole i zobaczcie. Gierka po prostu na tym polega, że musimy klikać albo lewo, albo prawo, w zależności po której stronie mamy rękawice M M A. Bardzo prosta gierka, czy przyjemna, to zależy kto co lubi. Ja raczej nie będę w to grał za dużo, ponieważ no ja wolę raczej bardziej rozbudowane gierki, aczkolwiek na nudę w autobusie czy nudę jak na kogoś czekamy, może być ok. Wróćmy sobie teraz do menu i zobaczmy, co mamy na przykład w sklepie. A w sklepie są tak naprawdę tylko rękawice. Mamy tutaj podstawowe, tutaj mamy jakieś za osiem, dziewięć złotych. Prawdopodobnie dla każdego coś się znajdzie, każda rękawica ma swój unikalny styl. Tutaj mamy, o proszę bardzo, jakiegoś bitcoina. No i zobaczmy, jaka jest najdroższa. Najdroższa jest za osiemdziesiąt złotych, złota rękawica Fame'u. Wygląda trochę w takim stylu, jak miała miejsce mm, dziesiąta edycja gali, czyli ta jubileuszowa. No i dobra, tak to wygląda tutaj. Yy, gdzieś tu jeszcze powinien być ranking, czy to tutaj? Tak, analizuję ranking, proszę bardzo. W tym momencie, jak to nagrywam, czyli godzina czternasta zero dwa, na pierwszym miejscu jest Rajohu. Nie wiem, czy dobrze przeczytałem, jak coś to mnie poprawcie. Dobra, co mamy tutaj dalej? Ustawienia, muzyka, efekty, odbierz nagrody. Mamy jakieś nagrody? Nie mam nagrody żadnej, w sumie się nie dziwię, dopiero co zacząłem gierkę. Yy, przywróć płatności, język polski oraz angielski. Oj, coś mi się kliknęło. Zobaczmy, jest angielski? Proszę bardzo, jest angielski, także spoko. Gierka ogólnie przystosowana dla ludzi z całego świata. Walcz w rundach specjalnych, Fame Pass, co to jest? Jeszcze w to nie klikałem. Rundy specjalne, rundy specjalne Fame Token, Premium, y, Layout Menu, czarne rękawice Fame. Czyli pewnie, żeby mieć do tego dostęp, trzeba zapłacić czternaście złotych. Ja akurat nie będę za to płacił, I chyba w tym momencie wszystko, co chciałem wam pokazać, pokazałem. Jeszcze tutaj mamy jedną rzecz, taki portfelik. Podłączenie portfela to szereg korzyści, tokeny Fame na twoim profilu odblokują rękawice specjalne Fame Pass, pozwala zdobyć ich więcej poprzez tokenowe rundy specjalne. No dobrze, więc to chyba tyle. Taka szybka prezentacja, taki szybki test gierki. Ja raczej nie będę w to grał, nie mój styl, aczkolwiek każdy ma inne gusta, widać postaranko, oprawa graficzna jest fajnie zrobiona, aczkolwiek po prostu sama mechanika gry mi się wydaje, że jest troszeczkę nudna. Mam nadzieję, że w przyszłości by zrobili na przykład y, tryb multiplayer, aby można było ze znajomym y, sobie na czas, tak jak jest w Timbermanie, walczyć, że po prostu ktoś zrobi lepszy wynik, u niego będzie na telefonie jego ekran, u mnie mój. I na przykład u góry w pasku byłoby pokazane, jaki mój przeciwnik ma aktualnie wynik. No, także moi drodzy, to na tyle. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, ponieważ jest to nowy kanał. No i co? Do następnego, siemanko!